Hala znowu pęka w szwach, więc wiesz, co dziś się dzieje. Futsal Świecie na boisku, a publika szaleje. Kolejny mecz o trzy punkty, tylko zwycięstwo, choć zdarzały się porażki, one odeszły w przeszłość. Motywacja do wygrania spotkania jest przeogromna, kibice mają nadzieję, że gra będzie jednostronna. Skupienie na twarzach naszych graczy mówi tylko jedno: rywale z porażką odejdą. Trener przygotował zespół do gry o najwyższe cele. Takie teamu założenie, by osiągnąć bardzo wiele. Kadrę mamy wyjątkową, każdy z graczy się poświęca na boisku, zawsze walczy z myślą o smaku zwycięstwa. A więc do boju drużyno, za tobą stoją kibice, którzy za swoją drużynę oddaliby własne życie. A teraz wszyscy razem zaśpiewajmy jedną pieśń. W górę serca, bo Świecie wygra mecz. Hala znowu pęka w szwach, więc wiesz, co dziś się dzieje. Futsal Świecie na boisku, a publika szaleje. Kolejny mecz o trzy punkty, tylko zwycięstwo, choć zdarzały się porażki, one odeszły w przeszłość. Motywacja do wygrania spotkania jest przeogromna, kibice mają nadzieję, że gra będzie jednostronna. Skupienie na twarzach naszych graczy mówi tylko jedno: rywale z porażką odejdą. Trener przygotował zespół do gry o najwyższe cele. Takie teamu założenie, by osiągnąć bardzo wiele. Kadrę mamy wyjątkową, każdy z graczy się poświęca na boisku, zawsze walczy z myślą o smaku zwycięstwa. A więc do boju drużyno, za tobą stoją kibice, którzy za swoją drużynę oddaliby własne życie. A teraz wszyscy razem zaśpiewajmy jedną pieśń. W górę serca, bo Świecie wygra mecz. Hala znowu pęka w szwach, więc wiesz, co dziś się dzieje. Futsal Świecie na boisku, a publika szaleje. Kolejny mecz o trzy punkty, tylko zwycięstwo, choć zdarzały się porażki, one odeszły w przeszłość. Motywacja do wygrania spotkania jest przeogromna, kibice mają nadzieję, że gra będzie jednostronna. Skupienie na twarzach naszych graczy mówi tylko jedno: rywale z porażką odejdą. Trener przygotował zespół do gry o najwyższe cele. Takie teamu założenie, by osiągnąć bardzo wiele. Kadrę mamy wyjątkową, każdy z graczy się poświęca na boisku, zawsze walczy z myślą o smaku zwycięstwa. A więc do boju drużyno, za tobą stoją kibice, którzy za swoją drużynę oddaliby własne życie. A teraz wszyscy razem zaśpiewajmy jedną pieśń. W górę serca, bo Świecie wygra mecz.
Hala znowu pęka w szwach, więc wiesz, co dziś się dzieje. Futsal Świecie na boisku, a publika szaleje. Kolejny mecz o trzy punkty, tylko zwycięstwo, choć zdarzały się porażki, one odeszły w przeszłość. Motywacja do wygrania spotkania jest przeogromna, kibice mają nadzieję, że gra będzie jednostronna. Skupienie na twarzach naszych graczy mówi tylko jedno: rywale z porażką odejdą. Trener przygotował zespół do gry o najwyższe cele. Takie teamu założenie, by osiągnąć bardzo wiele. Kadrę mamy wyjątkową, każdy z graczy się poświęca na boisku. Zawsze walczy z myślą o smaku zwycięstwa. A więc do boju drużyno, za tobą stoją kibice, którzy za swoją drużynę oddaliby własne życie. A teraz wszyscy razem zaśpiewajmy jedną pieśń. W górę serca, bo Świecie wygra mecz. Hala znowu pęka w szwach, więc wiesz, co dziś się dzieje. Futsal Świecie na boisku, a publika szaleje. Kolejny mecz o trzy punkty, tylko zwycięstwo, choć zdarzały się porażki, one odeszły w przeszłość. Motywacja do wygrania spotkania jest przeogromna, kibice mają nadzieję, że gra będzie jednostronna. Skupienie na twarzach naszych graczy mówi tylko jedno: rywale z porażką odejdą. Trener przygotował zespół do gry o najwyższe cele. Takie teamu założenie, by osiągnąć bardzo wiele. Kadrę mamy wyjątkową, każdy z graczy się poświęca na boisku. Zawsze walczy z myślą o smaku zwycięstwa. A więc do boju drużyno, za tobą stoją kibice, którzy za swoją drużynę oddaliby własne życie. A teraz wszyscy razem zaśpiewajmy jedną pieśń. W górę serca, bo Świecie wygra mecz.